Musisz kawałek do mnie, bo to było Siemano, siemano, witamy serdecznie z gorącej Holandii.
Siema, siema mordy. Jak widać, od razu piwko musi wlecieć, bo jest tak ciepło. <laughs>
Przede wszystkim jest sobota, tak?
No, dokładnie.
Także nam się należy.
No, jak psu buda. <laughs>
Dzisiaj taki temat poruszymy. Może postawię tak o właśnie, żeby było nas widać. Dzisiaj taki temat sobie ciekawy poruszymy, bo dużo osób nas pyta, bardzo dużo pytań pada, ile wy zarabiacie, ile macie na godzinę i tak dalej, i tak dalej. I my nigdy tego nie mówimy. Dlaczego nie chcemy mówić, ile zarabiamy na naszym kanale? Z prostej przyczyny. Pracują z nami różni ludzie i wszyscy oglądają ten kanał. Od nas w pracy ogląda dużo osób. I tak naprawdę wiadomo, ja z Ocharą mamy swój staż, no to wiadomo, że zarabiamy więcej od tych osób, którzy, które pracują u nas tymczasowo albo pracują od paru lat.
No.
My zawsze będziemy ich wyprzedzać, choćby przez to, że pracujemy już tam bardzo długo i z każdym rokiem mamy podwyżki.
No.
Oprócz tego, oprócz tych standardowych podwyżek, mamy jeszcze takie podwyżki, które żeśmy sobie sami wywalczyli, żeśmy chodzili, rozmawiali i tym sposobem mamy więcej. I teraz jak się dowiedzą jakieś osoby, ile my mamy, to wiecie, jacy są Polacy. Albo ten ma więcej, bo on ma więcej. I różne takie nieciekawe sytuacje są, którą... Była też taka sytuacja, którą ty miałeś kilka lat temu, może opowiedz.
Tak, tak, też była. No to właśnie też przyjechali tacy do pracy. No i tam, kurde, popracowali z nami parę, parę lat, no nie wiem, dwa, trzy sezony, tak do, dokładnie.
Dwa, trzy sezony chyba.
No i też tam cały czas zagadywali, wydawali się tak w porządku, wiesz, zagadywali, zagadywali, w końcu tam, kurde, powiedziałem, ile, ile dostaję. No to wynikło nieprzyjemnie, bo od razu się koleś spruł i poszedł do szefa i że on chce tyle samo, bo ja mam tyle, on ma tyle i on musi mieć to samo. No po prostu wynikła nieprzyjemna sytuacja, bo potem szef do mnie przyszedł powiedzieć właśnie, że po co ja takie te gadam, że ja mam ogólnie staż dużo dłuższy od niego i mi się takie pieniądze należą, a niektórzy po prostu z zazdrości, no to od razu idą i myślą, że po roku, dwóch będą mieli tak samo, jak ktoś przepracuje na przykład dziesięć lat, nie? Poza tym tak samo oni byli przez y, firmę, wszyscy przez firmę trochę inaczej zarabiają, my jesteśmy, jak wiecie, na kontraktach, więc to też inaczej wygląda, nie? Dlatego mamy jakieś tam bonusy, jakieś dodatki, jakieś wszystko. No tylko, że po prostu, no tak jak mówię, wolimy tego nie gadać, no po co mieć jakiś kwach w robocie później, nie? Bo to tak różnie potem bywa, nie? Potem będę, o kurde, ten ma tyle i tyle, ten ma tyle, tyle i tylko szeptanie za plecami, a to jest w ogóle niepotrzebne, nie? Tym bardziej, że no naprawdę duża większość ludzi jest naprawdę zazdrosna, że o każdy nawet cent polecą się kłócić, nie? O nawet cent, no to to lepiej nie mówić, lepiej nie mówić, nie? Bo to jest lipa, lipa wielka, no.
Tak.
Zresztą po co też każdy ma wiedzieć, kto ile zarabia, nie? To jest taka prywatna, jak dla mnie.
Tak, ogólnie Holendrzy między sobą nie gadają. Ja zarabiam tyle, ty zarabiasz tyle.
No.
To jest... Zarobki w Holandii to jest temat taki bardziej tabu, nie?
Nikt nie rozmawia właśnie.
Nie rozmawiają, ale tak jak Ochara mówił, później był u nas pracodawca, bo my oprócz tych standardowych podwyżek jedną sobie wywalczyliśmy parę lat temu I zawsze będziemy do przodu od tych ludzi. I szef nam powiedział jasno, nie mówcie, ile zarabiacie, to jest dla was, ty zarabiasz tyle, ja zarabiam tyle. Dlatego ja, o, mój jakiś przyjaciel, osoba zaufana, no to wie, ile zarabiam, ale jak, jak tak powiem na kanale, ktoś zobaczy taki film, później będą latać po rajkach, bo oni mają tyle, a praktycznie robią tak samo, wiecie, to samo robimy, to samo jesteśmy w pracy, czemu oni mają więcej?
No. No, to...
Ludzie nie rozumieją i uwierzcie mi naprawdę, że są tacy ludzie, że jak się dowiedzą, że nawet jak będziesz miał tylko dwadzieścia centów na godzinę więcej, to oni już, już są zazdrośni.
Tak.
O głupie dwadzieścia centów, nie?
To jest, no.
A co dopiero jakby się dowiedzieli, wiecie, ile my mamy, gdzie mamy przepracowany ten staż i też, no wiecie, my w tej pracy robimy wszystko, tak? Potrafimy odcinania papryki, powiązanie sznurków, no robimy każdą robotę i pracujemy cały rok.
No właśnie o to chodzi.
No i ten fakt, że nie pracujemy przez agencję.
Tak, nie można...
No ale ludzie są bardzo zazdrośni, potrafią być zazdrośni o to na przykład, że jedna osoba zostanie dłużej w pracy od drugiej i on w tygodniu już będzie miał dwie trzy godziny więcej, to będzie miał większą wypłatę i uwierzcie mi, że za granicą są oto zadymy, że a ten kurwa miał dwie godziny więcej, jebany frajer i tak ludzie gadają, naprawdę, uwierzcie mi, to jest chore, co się dzieje.
Ta, no. Ta, o godziny nawet same, ta.
Dlatego my o swoich zarobkach na kanale nie rozmawiamy. Może kiedyś, jak skończymy pracę na papryce, skończy się nasza przygoda, to wtedy może wam powiemy, ile tak naprawdę zarabialiśmy.
Tak, ale jak na dzień dzisiejszy to lepiej tego nie gadać. Tym bardziej, że też miałem taką sytuację, że jechałem z kiedyś w rajce, robiłem, robiłem, ktoś tam kurwa stał i mówi, a niech on robi, on ma i tak więcej zapłacone. No i chuj, no i jedziesz i słuchasz takie rzeczy, to też jest przejebane.
Ta, no.
No a tutaj tak naprawdę to o każdy grosz to się potrafią potem wyzywać, nie, że o kurwa, ten ma lepiej. Ale my rozmawiamy, my umiemy trochę język, dogadamy się z pracodawcami i poza tym, tak jak właśnie Spinki mówi, staż i my cały rok robimy każdą robotę od początku do końca, a ludzie przyjeżdżają tak naprawdę niektórzy na sześć miesięcy, na pięć miesięcy, ale myślą, że będą mieli kurwa tyle co my, bo przyjeżdża na pięć czy sześć miesięcy, nie?
No i ten staż, nie? No, no.
No to to no jest nie halo, nie?
Jest nie halo.
No niestety, no, ale takie czasy, nie?
Także mówię, w Holandii zarobki to jest temat tabu, ale słuchajcie, jeżeli ludzie, którzy przychodzą przez agencję i są pierwszy raz w pracy na takiej szklarni, to dostają jedenaście, jedenaście z hakiem brutto.
<laughs> To najniższą.
Najniższa w sumie ta stawka jaka jest.
No tak, no.
To dostają ci na początku, co robią przez agencję. Później jak ktoś robi przez, przez agencję, to też tam jakieś podwyżki mają.
Też mają, no, my tam dobrze o tym nie wiemy, jak tam to wygląda, ale też są tam jakieś podwyżki. A kto się umie bardzo dobrze zakręcić, no to ma jeszcze lepiej, nie?
No dokładnie. Trzeba walczyć o swoje, pamiętajcie, i zarobki to jest zawsze kwestia indywidualna.
Bo tego...
Na ile sobie pozwolisz, na ile się zgodzisz, za tyle będziesz pracował.
Mm, dokładnie.
Yy, następna sprawa jest taka, że lecimy dzisiaj do fryzjera.
O, w końcu.
Mamy szopy zapuszczone ładnie, spotkaliśmy się na piwko i mówię do Harry, poruszymy ten odcinek, poruszymy ten temat, bo naprawdę i na transmisjach na żywo ile zarabiacie, w komentarzach ile zarabiacie i wszyscy tam zarabiają, snują nawet różne teorie, nie?
Bo... Tak, w komentarzach dużo.
Że zarabiamy tyle, że nie możemy więcej zarabiać niż tyle.
No, ale to jest...
Teorii jest na, nasz, na temat naszych zarobków sporo, nie?
<laughs>
Nawet piszą, że za darmo jebiemy.
O, to było zajebiście, nie? <laughs> Kurwa, za darmo. No ale tak jest, no. My nie będziemy tego gadać. Tak Spinki mówi, może kiedyś, jak już będzie po papryce, to wtedy może się wychylimy, ale jak na razie to nie potrzeba, tym bardziej, że też jest dużo szklarni wokół nas i wszędzie. I wierzcie mi, że jak niektórzy oglądają, to by była gadka o nas na innej szklarni, nie?
Tak.
Że o, a ci mają tyle i tyle, nie? Podejrzewam, że nawet i...
Także lepiej nie gadać, a...
No, podejrzewam, że nawet u siebie by poszli, żeby powiedzieć, że ale oni tam zarabiają tyle i tyle, wiesz, nie?
Mm. Tak.
No to lepiej nie. Tyle w temacie, nie?
Myślę, że wyjaśnione, nie? Jakie plany na dzisiaj masz, Ochara?
Pewnie, kurwa. A, trochę przy wiatraku porobię, tam z rybkami muszę trochę porobić, bo tam pleśniawki punktowe podostawały.
Polak z wiatrakami.
Tak, Polak z wiatrakami. Z rybką trochę chcę ogarnąć, tam właśnie trochę podleczyć dwie, bo tam pleśniawki dostały punktowej. No i tyle, no, w domu dzisiaj podejrzewam spędzę, no, Ewelina jest do trzeciej w robocie, potem, a i kapuśniak sobie dzisiaj zrobię właśnie na obiad, no, tak dawno nie jadłem.
O. Ty słuchaj, a kapuśniak i kwaśnica to jest to samo? To jest to samo, aha.
Tak, no to, to tak, tak samo, nie, to jest...
No to kurczę, ja się zawsze zastanawiałem, bo ty mówisz kwaśnica, a u mnie w domu był kapuśniak.
Żebarka, no bo tak różnie, kapuśniak, no, to jest tak, no...
No kapuśniak jest zajebisty.
Wiadomo, że kwaśnica to zawsze trochę jest inaczej doprawiona, ale...
Półlitrowe wziąłeś dzisiaj?
Tak, no mówię, kurde.
Ochara wziął półlitrowe, poszedł na całego.
<laughs> No co, no trzeba, nie?
Mało się zarabia, żyje się jak hrabia.
W sumie, w sumie weekendzik, kurwa, to trzeba, nie?
<laughs>
<laughs> Wasze zdrówko. <laughs>
Zdrowie, zdrowie. No i nic, dobijamy piwko i lecimy do fryzjera, nie?
Fryzjer. Ta, no dobrze, że kurwa to.
Także jak macie jeszcze jakieś pytania, na które moglibyśmy się dłużej rozwinąć i zrobić odcinek taki jak ten, to chętnie zadawajcie je w komentarzach, a my na takie fajne pytania, które będą na przykład ciekawe, będziemy robić odcinki i od czasu do czasu możemy odpowiadać.
Tak, piszcie, piszcie.
Myślę, że też to fajna forma jest taka.
Ta, i przy browarku sobie siedniemy, odpowiemy na wasze pytania.
Jasne. Krótko i na temat. Parę minut odpowiadamy i myślę, że mamy tą sprawę wyjaśnioną.
Więc piszcie. No pewnie, pewnie.
Coś jeszcze, Ocharka?
Ale to wszystko, no miłego weekendu, moi drodzy, no i do jutra, nie?
Dokładnie. Do jutra. Jutro już pracujemy, bo dzisiaj jest sobota, oglądacie to w niedzielę. Także trzymajcie się i do jutra. Yo!
Yo!